Detektyw Marecki postanowił iść na dyskotekę. Zadzwonił do Stefana, kolegi z wojska, i przedstawił mu swój plan na rozkręcenie imprezy. Razem udali się do pobliskiego sklepu monopolowego. Pij. Stefan, nie ma co się ociągać. Dzisiaj ja stawiam, dobra, dobra, od czego zaczynamy? Zapytał kumpel, wino na początek to obowiązkowo, później piwo, a na koniec spirytus. Dodał po zastanowieniu Marecki. No to każdy niech chwyta za swoją butelkę, pani Mariolu też się z nami napije. A co mi szkodzi? Rzekła ekspedientka sklepu monopolowego. Stefan ucieszył się, bo kobieta miała wzorową prezencję i było na co patrzeć.
Compagni, cittadini, lavoratori della capitale! Negli ultimi anni nella sua vita si erano accumulate tanta malvagità, ingiustizia e dolorose delusioni. Le idee del socialismo, permeate dallo spirito di libertà E di rispetto dei diritti civili.
Vennero profondamente distorte nella pratica. Queste parole non avevano alcun fondamento nella realtà.
Il duro lavoro della classe operaia e dell'intera nazione non ha prodotto i risultati sperati.
Credo fermamente, compagne e cittadini, che questi anni siano finiti per sempre! Addio, addio, mia Sicilia, mio sgabello! Addio! Addio!
Marek dryfował w stanie nieważkości. Na wpół pijany, na wpół przytomny. Dostał cynk od hipisa Cześka. Grube ryby grają dziś w pokera, można się wbić na partyjkę. Nie trzeba mu było dwa razy powtarzać, usiadł do stołu, gra szła mu wyśmienicie. Miał szczęście. A że na kartach znał się lepiej niż na kobietach, zgarniał dolary raz za razem.
Czas płynął. Przegrywający zaczynali się denerwować. Niektórzy wpadając w frustrację, inni w coś na kształt nerwowego załamania. Tak właśnie kończył się hazard. Ale Marecki był zbyt zalany, by przegrana mogła go ruszyć. Problem w tym, że nie przegrywał, cały czas wygrywał i właśnie to przestało go bawić. Do sali wszedł gość z teczką, nerwowe spojrzenie, twarz jakby nie z tego świata. Marecki od razu poczuł zgrzyt. Sekundę później eksplozja. Teczka wybuchła. W klubie zapanowała panika, krzyki, kurz, chaos. Marecki zerwał się z miejsca i bez chwili namysłu rzucił się do wyjścia.